To jest rynek we Wrocławiu. Jesteśmy z Anią z Łodzi, z dziewczyną, która wykazuje się dużą pewnością siebie. Próbuje mnie instruować na wszystkie strony. Teraz wyszliśmy z McDonalda, do którego ja na ogół nie chodzę, nie lubię tego typu jedzeń. I tutaj dałem straszną plamę, bo Ania chciała mnie sprawdzić, czy ja będę umiał, czy ja będę umiał wyrzucić do kosza posiłek. No i poszło mi to dość sprytnie i, i szybko. Chciałem się wykazać, ale się okazało, że najzwyczajniej popełniłem błąd, bo wywaliłem ten cały barłok razem z tacką. Tam do tej, do tej jamy. No i kupa śmiechu z tego była. Ale jak jest śmiesznie, to jest fajnie.
Ale nie wiesz, nie wiesz z kim to.
Teraz gdzieś Ania mi zginęła. Cały czas ją poszukuję. No myślę, że jeśli za dziesięć minut jej nie znajdę, to chyba jakiś list gończy puszczę. Nie będzie innego wyjścia.